Cześć, dzień dobry, kanał 365 dni o piłce, kolejny odcinek podsumowań, a także zapowiedzi. Dzisiaj na tapet bierzemy Stal Mielec, a o Stali porozmawiamy sobie z Dominikiem Pasternakiem, dziennikarzem TVP Sport. Cześć Dominik.
Cześć, dzień dobry.
I od razu chciałem Ciebie zapytać o ocenę tej rundy. No nie wiem, czy w skali szkolnej, ale w ogóle takie spojrzenie na te ostatnie miesiące właśnie jeżeli chodzi o grę drużyny trenera Kamila Kieresia.
No, gra była bardzo niestabilna, to doskonale pokazują obrazki, które pewnie niektórzy kibice mają przed oczami z tymi transparentami nawołującymi do zwolnienia Kamila Kieresia, no bo kibice już byli zdenerwowani na to, jak wyglądała gra Stali Mielec, no bo też trzeba było przyznać, że nie było to zbyt porywające. Jednak co trzeba oddać Adamowi Majewskiemu, że pod jego wodzą Stal Mielec grała naprawdę piłkę efektowną, jak na to, jakimi możliwościami dysponowała. Też te co półroczne rewolucje w kadrze robiły swoje, stąd trudno było złapać tę stabilizację, a mimo to trener Majewski tę stabilizację złapał. No ale Kamil Kiereś w końcu się jednak wybronił, tak? No jednak zaczął osiągać te dobre wyniki. Gdzieś, kiedy został ten transparent wywieszony, no to później na Legii zwyciężył, więc jakby trochę zamknął usta krytykom. Także presja, która została na niego narzucona, została przez niego udźwignięta. Natomiast całokształt tej rundy trudno ocenić jednoznacznie pozytywnie, no bo chociażby sama końcówka, czyli mamy tutaj remis porażkę z Piastem i remis z Cracovią, no to pokazuje też, że gdzieś ta stabilizacja jeszcze jest daleko, bo no Cracovia to jednak jest taki bezpośredni rywal w walce o utrzymanie, a tutaj porażka z tą drużyną 0-2, przepraszam, remis z tą drużyną 2-2 i też miałem okazję to spotkanie oglądać, no to nie było to zbyt porywające spotkanie, no ale też takie typowe dla Stali Mielec, że w pewnym momencie przychodzi gong w postaci właśnie tych dwóch bramek dla Cracovii, no a później Stal tę stratę odrobiła, nagle się przebudziła, nie wiadomo skąd. Także to jest, myślę, dobre podsumowanie dla Stali Mielec, że to jest drużyna niesamowicie nieprzewidywalna, którą stać na wygrywanie z każdym, ale też i na przegrywanie z każdym, bo to też chociażby zwycięstwo przy Łazienkowskiej idealnie oddaje, a potem pojechali, tydzień później dostali 0-4 na Jagiellonii Białystok. Na pewno może cieszyć kibiców liczba punktów zdobytych w tej rundzie, bo 22 punkty to jest wynik solidny, jeszcze w rezerwie jedno spotkanie do rozegrania, także tutaj może być nawet 6 punktów przewagi nad strefą spadkową, a do tego jednak w Mielcu się mierzy, choć te przedsezonowe oczekiwania działaczy były na środek tabeli, no i ten środek tabeli można powiedzieć, że prawie jest, tam różnica nie jest jakaś duża, więc jest szansa, że w tym środku tabeli uda się gdzieś utrzymać, natomiast no tutaj w Mielcu myślę teraz będzie taka runda prawdy, bo o ile tę pierwszą rundę, która już za nami, no i kawałek tej następnej też, można było poświęcić na przygotowanie tej kadry, przygotowanie tej drużyny, bo jednak znów była latem w Mielcu rewolucja, ale tak jak mówiłem nawet u ciebie przed sezonem, że to była rewolucja z naciskiem na ewolucję tej drużyny, ponieważ koniec w Mielcu, przynajmniej tak twierdzi prezes, z co półrocznymi wymianami zawodników, bardzo dużej liczby zawodników. W Mielcu ma być stabilizacja i ta stabilizacja chyba właśnie teraz nadchodzi. I teraz będzie, myślę, dobra weryfikacja trenera Kamila Kieresia, jak kadrę, którą już zna, zawodników, z którymi już jeden okres przygotowawczy przepracował, właśnie da radę przygotować do kolejnej rundy. Jeśli Stal Mielec utrzyma taką liczbę punktów, jaką zdobyła w tej rundzie, czyli te 22, choć tych meczów jest wiadomo mniej, no ale natomiast jeśli i tak by się udało zdobyć 22, to uważam, że to będzie dobry wynik. No to Kamil Kiereś myślę, że taką solidną czwóreczkę za ten sezon dostanie, no a jeśli tych punktów będzie mniej, no to zobaczymy, czy tę posadę uda mu się utrzymać. Ale jak widać, chyba w Mielcu mają cierpliwość do trenerów, bo gdzieś tam pod presją fanów się nie ugięli.
Mhm. Tak, mówiliśmy o tej serii bodaj 4 porażek, ten słynny transparent, no i później mecz na Łazienkowskiej.
Tak.
No i tak płynnie przechodząc do kolejnych jakby punktów tej dyskusji o Stali Mielec, jakbyś musiał sobie przypomnieć, najlepszy mecz w wykonaniu Stali to właśnie jest to spotkanie z Legią, które no było dużą niespodzianką, a jednocześnie jeszcze tylko dodam, no wydaje się, przynajmniej tak z zewnątrz, że chyba przedłużyło nawet tę kadencję trenera Kieresia, no bo nie wiem, jakie były nastroje w gabinetach, natomiast jakby kibice, tak jak ustaliliśmy wcześniej, no wyrazili się dość jasno.
No tak. Mhm. Tak, no zdecydowanie. Tutaj trudno wskazać inny mecz niż to spotkanie z Legią Warszawa przy Łazienkowskiej. Chyba od momentu, kiedy Stal wróciła do Ekstraklasy, tylko raz z Legią przegrała. Na Łazienkowskiej nawet napisałem takiego tweeta, czuję się jak u siebie w domu, bo te spotkania na stadionie Legii wychodzą jej bardzo dobrze. No i też te piękne bramki w ogóle w tym meczu, to też warto było podkreślić. Tam naprawdę wiele się zgadzało i poza bramkami też świetny Mateusz Kochalski. Pamiętam taką jedną interwencję, która naprawdę była najwyższych lotów, więc tutaj brawa dla tego bramkarza, bo też jak to w Mielcu zawsze bramkarz musi być ważną postacią, tak jest i w tym sezonie właśnie Mateusz Kochalski na pewno do top 5 bramkarzy Ekstraklasy w tym sezonie się zalicza. Więc tutaj tak, wskazałbym to spotkanie z Legią, bo można powiedzieć, było jakimś tam game changerem, choć później przyszła porażka z Jagiellonią, która z kolei była najgorszym meczem według mnie. Natomiast no gdzieś, gdyby tego spotkania nie udało się no, nawet może zremisować albo po prostu w jakimś dobrym stylu z tej Łazienkowskiej wrócić, no to przewiduję, że mogłoby trenera Kieresia nie być już w Stali Mielec, jakby dostał tam piątkę czy czwórkę, no to pewnie by się z nim pożegnano, a tutaj jednak tę pozycję obronił na pochybel niektórym przeciwnikom, więc tutaj to myślę takie najważniejsze spotkanie dla Stali Mielec w tej rundzie, w tym sezonie.
Mhm. A właśnie jeżeli chodzi o najgorsze spotkanie, to jest ten mecz, o którym mówiłeś w Białymstoku, bo też pamiętamy to spotkanie ostatnie w roku kalendarzowym, a więc z Piastem Gliwice. No, takie mecze, które też obnażyły wiele problemów w defensywie. No, duża liczba straconych bramek, no i w ogóle no, można powiedzieć, że nic tam się raczej nie zgadzało.
No tak, to na pewno taki mecz jeden z najgorszych, ale ja wskazałbym jednak tę Jagiellonię, bo tam też oglądałem to spotkanie, no to nie było co zbierać, mocna strzelanina. Tutaj Stal Mielec no też został uwypuklony jej błęd, jej problemy, o których mówisz, czyli ta defensywa gdzieś, te transfery, które zostały poczynione na razie jeszcze, czy Esseling, czy Eyman, to nie są jeszcze tacy zawodnicy, chociażby jak Matras, który no do tej drużyny przyszedł, w tej drużynie się sprawdził. Ale co do tych słabych meczów, to ja bym jeszcze dorzucił jedno spotkanie, mianowicie w Pucharze Polski, co prawda, ale mimo wszystko z Garbarnią Kraków, co prawda wygrane po dogrywce 4-2, natomiast no męczarnie z tą Garbarnią niesamowite, która jest drużyną, która spadła niedawno z drugiej ligi, gra w lidze trzeciej, a tutaj Stal jednak no, bardzo się, bardzo się męczyła, ostatecznie wygrała, natomiast też no, trudno być zadowolonym z takiego zwycięstwa, więc tych momentów słabszych było trochę, też na pewno takie bolesna przegrana z Widzewem, gdzie też pewnie liczono na to, że uda się temu Widzewowi punktu urwać, no ale ostatecznie się to nie udało, przez chwilę był remis, no ale ostatecznie Sanchez strzelił w 85 i się zakończyło przegraną. No i generalnie widać, że Stal, gdy przychodzi grać z drużynami, które nie grają twardej piłki, chociażby jak Legia, no to pojawiają się też problemy. Często to widać chociażby właśnie w tym meczu z Krakowem. No Cracovia też nie grała jakiejś wyśmienitej piłki. Ostatecznie udało się zremisować, no ale biorąc pod uwagę całokształt, no to pewnie lekki niedosyt był, bo kwadrans dobry zagrany przez Stal Mielec to trochę za mało. Możemy dołożyć do tego Wartę Poznań, czyli uważam najmniej ciekawy mecz, jaki obejrzałem w 2023 roku. Znaczy, może inaczej, w samym 2023 może oglądałem nudniejszy, ale w tym sezonie Ekstraklasy to dla mnie jest najnudniejszy mecz. Stal Mielec Warta Poznań, 1-0 dla Warty Poznań. Nie szło tego oglądać, nie polecam, jak ktoś sobie chce skrót obejrzeć, to też nie polecam, bo to dramatyczne spotkanie. No i Warta wygrała, ale to był taki mecz, że obie powinny przegrać. Także to też się potwierdza. Może Stal jak grała właśnie z drużyną, która też nie chce za bardzo grać w piłkę, no to są problemy. No i ta stabilizacja jest tutaj kluczem, tak? To o czym wspominam, że jednak no z tymi drużynami z dołu tabeli trzeba punktować regularnie, bo na co dzień Legii Warszawa przy Łazienkowskiej się nie pokonuje, czy Pogoni Szczecin w Szczecinie.
Mhm. Tak, no to były naprawdę takie bardzo fajne, ciekawe mecze, na których można coś budować, natomiast jeżeli chodzi o tą atrakcyjność, o której mówisz, no to zdecydowanie jakbyśmy kogoś chcieli zarazić miłością do Ekstraklasy, to raczej takiego dowolnego meczu Stali byśmy nie pokazali, zwłaszcza tego meczu z Wartą Poznań. Jeżeli miałbyś się cofnąć pamięcią i spojrzeć na tę rundę w wykonaniu Stali i znaleźć jakieś takie największe pozytywne zaskoczenie, może to być piłkarz, transfer, jakiś taki kluczowy moment, co byś wyróżnił, jeżeli chodzi o tę rundę jesienną?
No na pewno wyróżniłbym Ilię Szkurina, tutaj nie ma co mówić. Fantastyczne wejście do drużyny.
No mają jednak nosa do tych napastników w Mielcu. Co by...
Przebił Hamulicza, twoim zdaniem? Przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale jakbyś tak miał zestawić?
Czy przebił? Tak, ja uważam, że przebił, bo Hamulicz to był moim zdaniem taki jeździec bez głowy i piłkarz, który na dłuższą metę nie miał szans się sprawdzić. No i z jedną nogą to trudno cokolwiek zdziałać, a mimo to zaliczył fantastyczne pół roku w Ekstraklasie. No i też nie było tajemnicą, że nie należał do najmądrzejszych zawodników Said Hamulicz. W ogóle gdzieś nie współpracował z drużyną, a Szkurin to widać, że gra nie tylko pod siebie, ale gra przede wszystkim na drużynę, bo to nie jest piłkarz, który stoi gdzieś w polu karnym, czeka aż mu wrzucą tę piłkę w pole karne, tylko potrafi zejść na 40 metr, przyjąć, stworzyć akcję, zaasystować, więc to jest naprawdę strzał w dziesiątkę ten Ilja Szkurin. No i najważniejsze dla Mielczan jest to, że on zostanie w tym Mielcu do końca sezonu. Później się zobaczy, czy uda się go wykupić, bo będzie wolnym zawodnikiem. Na pewno dla Stali byłoby to dobre, bo ofert za Hamulicza, za Szkurina będzie naprawdę sporo. Także tutaj w Mielcu trafili z tym napastnikiem po raz kolejny. A można było mieć wątpliwości, no bo on grał w drugiej lidze izraelskiej. Wcześniej w Rakowie Częstochowa, no chyba nawet gola nie strzelił, z tego co pamiętam.
Tak.
Więc miałem wątpliwości, czy faktycznie to jest taka wielka gwiazda, na jaką się gdzieś tam zapowiadało po ogłoszeniu tego transferu, no ale faktycznie spełnił oczekiwania, wygląda bardzo dobrze. No i to co dla mnie jest najważniejsze w jego przypadku, że ma taki gen Fabiana Piaseckiego ze Stali Mielec, że gra dla drużyny, a nie dla siebie. I tutaj myślę jest największy plus Ili Szkurina, że z tymi zawodnikami gdzieś ofensywnymi potrafi współpracować, łapać wspólny język i przenosi to na grę. No bez Ili Szkurina to Stal Mielec by dzisiaj była w strefie spadkowej, może i nawet, no na samym dnie to nie, ale tuż przed ruchem Chorzów.
Mhm. Tak, no bezsprzecznie jeden z najlepszych piłkarzy Stali, no i chyba w ogóle jeden z najlepszych transferów tego letniego okna. Ja sam robiłem taki ranking na kanale, gdzie wyróżniłem właśnie tego zawodnika. Natomiast z drugiej strony największe rozczarowanie, największy minus, już jesteśmy po świętach, natomiast jakbyś miał dać komuś rózgę ze Stali Mielec albo za jakieś wydarzenie, albo za jakiś mecz, to co byś wskazał?
Oj kurczę, tutaj trzeba byłoby pewnie mocno te transfery przeanalizować, bo żeby tak jeden był faktycznie tak kompletnie w 100% nieudany. Oczywiście no gdzieś tam można polemizować nad Esselinkiem, nad Ejmanem, że słabsze momenty, natomiast no, jednej rzeczy bym tak, myślę, nie wyróżnił. Wyróżniłbym może po prostu ten brak stabilizacji po raz kolejny, tak, że brakuje tej stabilizacji w grze, że Mielec wciąż jest drużyną nieprzewidywalną. O, przepraszam, to jeszcze do plusów to bym dołożył tego pana, który teraz na ekranie się przewinął, czyli Leandro, zawodnika 40-letniego, który no, wszedł przebojem do tej drużyny po raz kolejny, gdzieś tam wyciągnięty z ławki i nic sobie nic sobie z tego nie robi, że gdzieś tam przez dłuższy czas nie grał w pierwszym składzie, a to nagle wychodzi, jest bardzo ważnym ogniwem tej drużyny. Natomiast co do minusu, to tak jak mówię, no trudno mi wskazać jedną postać, jednego zawodnika, bo to też myślę byłoby trochę niesłuszne, gdyby tak faktycznie deprecjonować jednego zawodnika, bo runda myślę w całej Stali Mielec była przyzwoita i też tak jednego zawodnika skreślać, to bym nie skreślał. Na pewno taki minusik dla trenera Kieresia właśnie za ten brak stabilizacji w wielu momentach i problemy, kiedy drużyna przeciwna nie chce grać za bardzo w piłkę i Stal ma wtedy lekkie kłopoty, nie za bardzo wie, jak się odnajdywać na boisku. No ale jednego zawodnika, tak jak mówię, nie chciałbym wskazywać, bo nie ma to sensu. No mógłbym wskazać na przykład Łukasza Wolsztyńskiego, no ale czy do niego ktoś miał jakiekolwiek oczekiwania, że będzie gwiazdą tej Stali Mielec? No chyba nie, nawet ja nie miałem, więc tutaj spory wybór, ale trudno jedną postać wskazać.
Tak. No ja myślę, że się podpiszę pod tym, bo rzeczywiście ta stabilizacja, no to było coś, co rzeczywiście było dużym problemem, no i tak z perspektywy Stali liczymy na to, że ustabilizuje się ta gra w rundzie rewanżowej. No i na sam koniec chyba takie najtrudniejsze pytanie. My obecnie Stal plasuje się na miejscu 11. Na którym miejscu skończy sezon? Czy to będzie mniej więcej miejsce podobne, czy to będzie jakaś walka do samego końca o utrzymanie? Jakie są twoje przewidywania, jeżeli chodzi o życzeniowo i też takie spojrzenie eksperckie, co się może dziać w Mielcu na wiosnę?
Przed sezonem pamiętam, że typowałem Stal Mielec do spadku.
Pamiętam.
Teraz trochę to widmo spadku się oddaliło. Natomiast czy będzie łatwiej jesień, czy będzie łatwiej wiosną, nie sądzę, bo przeciwnicy się wzmacniają, chociażby nawet te drużyny z dołu tabeli jak ŁKS, Ruch, też w Koronie będą transfery. Natomiast myślę, że takie realne miejsce, które Stal Mielec może zająć, to jest właśnie to 11, 12. Gdzieś to jest miejsce, w którym gdzieś Stal bym widział, bo biorąc pod uwagę już potencjał tego składu, no to myślę, że można spokojnie myśleć o utrzymaniu. Nie ma co tutaj gdybać, mówić, że Stal Mielec jest pewniakiem do spadku. Stal Mielec ma najmocniejszy skład, odkąd weszła do Ekstraklasy, tak, powrotnie. Wreszcie jest stabilizacja, wreszcie jest na czym budować. Oczywiście trzeba trochę przemeblować chociażby obronę, stąd też chociażby wzięcie Maksymiliana Pingota z Lecha Poznań. Także tutaj są czynione ruchy. Natomiast po raz kolejny odnoszę się do tej stabilizacji, że ta stabilizacja tym razem kadrowa ma miejsce i to jest chyba taki największy plus i największy gdzieś powiew optymizmu dla fanów Stali, że tutaj nie odejdzie wataha zawodników i kolejna grupa nie przyjdzie do tej drużyny, tylko będą to raczej kosmetyczne zmiany, więc realnie myślę, że tak przedział właśnie 11, 12, może 10 miejsce to jest realny scenariusz. Natomiast biorąc pod uwagę wszelkie okoliczności i też zakładając, że może być Mogą być jakieś nieszczęśliwe zdarzenia, no to może się skończyć tuż nad kreską, jak to w Mielcu bywa bardzo często. No ale tego nie życzę, bo Stal, myślę, jednego z tych drużyn, które są w strefie spadkowej, szczególnie Ruchu, szczególnie ŁKS-u czy Warty Poznań, czy nawet Puszczy Niepołomice gra lepiej i biorąc pod uwagę tabelę takich drużyn, które grą sobie najbardziej zasłużyły na to, żeby zostać w Ekstraklasie, no to na pewno Stal Mielec w strefie spadkowej, Stali Mielec w strefie spadkowej bym nie umieścił.
Mhm. No też pewnie, tak uczciwie mówiąc, ta słabość konkurencji trochę też pomaga, no bo tak jak widzieliśmy przed chwilą na obrazku, w tabeli na ŁKS czy Ruch no ewidentnie odstają, ale zobaczymy.
No właśnie.
No liczymy z takiej perspektywy kibiców na taką fajną, zdrową rywalizację, być może do końca, żeby to wszystko szło na żyletki i żebyśmy mieli czym się emocjonować i o czym gadać przez najbliższe miesiące w Ekstraklasie. Dominik Pasternak był razem ze mną, a więc człowiek, który o Stali wie wszystko. Przed sezonem gadaliśmy o tej drużynie, no i teraz między rundami. Bardzo Ci serdecznie dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękujemy też za oglądanie. Zachęcamy oczywiście do subskrypcji kanału. Śledźcie i sprawdzajcie kolejny materiał, no bo już wkrótce kolejne kluby na tapecie. Codziennie nowy klub, czołowe drużyny pierwszej ligi, a także wszystkie ekstraklasy. Raz jeszcze dzięki, pozdrawiamy i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.